Jednym z najczęściej zadawanych pytań przez naszych klientów jest to odnoszące się wprost do przygotowania do rozprawy i kwestii, o jakie kredytobiorcy mogą zostać zapytani na sali sądowej. Nic w tym dziwnego, a rozprawa sądowa może wywoływać większe lub mniejsze obawy. Te jednak można odpowiednio zredukować. Jak przygotować się do sądowego przesłuchania w sprawie frankowej? O tym opowiem w dzisiejszym nagraniu. Sąd ma prawo wezwania strony postępowania, ale nie jest to obowiązkowe. Jednak sądy najczęściej z tego prawa korzystają, wzywając kredytobiorców na rozprawę celem przesłuchania. Należy mieć na uwadze to, że mimo wyznaczenia konkretnej godziny dla rozprawy, mogą się one rozpocząć z opóźnieniem wywołanych różnymi powodami. Zdając sobie z tego sprawę, nie będziemy wówczas tak bardzo denerwować się, oczekując przed salą rozpraw. Przygotowania nie mogą też ominąć tak istotnej kwestii jak ubiór. Wydawałoby się, że odpowiednia prezentacja to rzecz oczywista, jednak w ferworze przygotowań możemy o niej zapomnieć. Strój powinien być schludny, formalny. Nie powinniśmy też pominąć przygotowania merytorycznego. Warto więc jeszcze raz dokładnie przestudiować umowę kredytową, wszelkiego rodzaju aneksy i innego typu dokumentację. Ze względu na to, że rozprawa może mniej lub bardziej nas stresować, przygotujmy się jak najlepiej, by nie zostać zaskoczonym najprostszym pytaniem typu kiedy została zawarta umowa kredytowa. Warto mieć na uwadze, że rozprawa to nie jest zwykła rozmowa w sądzie. To złożona procedura, gdzie każde słowo ma znaczenie. Rozprawa z udziałem profesjonalnego pełnomocnika rozpoczyna się od przedstawienia stanowiska stron oraz potwierdzenia tożsamości. W tym celu konieczne jest okazanie do wglądu dowodu osobistego lub dokumentu potwierdzającego naszą tożsamość. Dlatego też zanim wyruszymy w drogę do sądu, sprawdźmy dokładnie, czy posiadamy go przy sobie. Następnie zeznający zostaje pouczony o konieczności składania prawdziwych zeznań i konsekwencjach poświadczania nieprawdy. Podczas przesłuchania schemat na rozprawie jest następujący. Jako pierwszy pytania zadaje sędzia, następnie pełnomocnik konsumenta, a jako ostatni pytania zadaje pełnomocnik pozwanego banku. W trakcie przesłuchania należy zwracać się bezpośrednio do składu sędziowskiego, czyli Wysoki Sądzie, i udzielać odpowiedzi na stojąco. Wypowiadać się można wyłącznie, jeżeli sąd udzieli nam głosu. W sytuacji, gdy kredyt został udzielony jednemu kredytobiorcy bądź większej ilości kredytobiorców, przesłuchanie nie ominie żadnego z nich, aczkolwiek kolejność zeznań jest uznaniowa.
Odpowiadając, warto mówić zwięźle, merytorycznie i bez większych emocji. Nie sposób wyznaczyć listy pytań, które padną w kontekście danej sprawy sądowej. Są jednak pewne pytania, które paść muszą. Sędzia będzie dążył do ustalenia, jak wyglądał proces decyzyjny. Kardynalnym pytaniem będzie to, jaki był cel i intencje zaciągniętego zobowiązania, czy byliśmy świadomi zawarcia umowy w obcej walucie, czy zdajemy sobie sprawę z tego, na czym polega kredyt indeksowany, a na czym denominowany. Pytania mogą też odnosić się do spotkań, które odbyły się w banku, ile ich było, ile trwały. Często pada również pytanie o ewentualne negocjacje postanowień umownych, a jeśli do nich doszło, to jakie były szczegóły zapisów, co zostało wynegocjowane i tym podobne. Po pytaniach zadanych przez sędziego i naszego pełnomocnika prawo do zadawania własnych pytań przysługuje pełnomocnikowi banku. Można się spodziewać, że pytania będą koncentrować się wokół kwestii świadomości kredytobiorcy co do ryzyka kursowego, jego wiedzy na dany temat o kupnie bądź sprzedaży kursów walutowych. Pełnomocnikom banków może zależeć na podważeniu przysługującego kredytobiorcy statusu konsumenta. Stąd też mogą pojawić się pytania o ewentualne prowadzenie działalności gospodarczej lub wynajmowanie zakupionego lokalu. Podczas rozprawy sąd może zadać pytanie, czy kredytobiorca domaga się unieważnienia umowy oraz czy jest świadomy skutków prawnych takiej decyzji. Warto przy tym pamiętać, że unieważnienie umowy jest rozwiązaniem korzystnym dla kredytobiorcy, a jednym z jego skutków jest konieczność rozliczenia się z bankiem, czyli bank zwraca wypłacone raty i wszelkie koszty okołokredytowe, a kredytobiorca musi zwrócić wypłacony kapitał. Rozprawa sądowa dla większości kredytobiorców wiąże się z wieloma obawami czy stresem. Można temu zaradzić i zredukować nieco niepokój, przygotowując się do rozprawy. Przed sądami w całej Polsce toczą się tysiące spraw frankowiczów. Również tysiące frankowiczów zakończyło już walkę z bankiem. Współpracując z naszą kancelarią prawną, możesz liczyć na profesjonalne wsparcie, dzięki któremu jeszcze lepiej przygotujemy Cię do rozprawy.